Cześć! Dziś zaczynamy nietypowo, bo z biurka. A to dlatego, że na zewnątrz jest zimno, a mój testowy samochód można nagrzać, a nawet uruchomić zdalnie za pomocą aplikacji mobilnej.
W aplikacji Volvo OnCall mogę sprawdzić poziom paliwa w baku, dane z komputera pokładowego, w tym średnie zużycie paliwa i zasięg. Mogę też sprawdzić, czy pojazd jest zamknięty i w razie czego zamknąć lub otworzyć drzwi. Mogę także zdalnie uruchomić zamknięty pojazd, włączyć ogrzewanie postojowe, a nawet sprawdzić lokalizację samochodu.
Jednak najważniejsza funkcja Volvo OnCall to wzywanie pomocy. Pomoc mogę wezwać sam, wciskając przycisk SOS. Wtedy kontaktuję się z operatorem Volvo OnCall i mogę wyjaśnić mu swoją sytuację i uzyskać jakąś pomoc. Ewentualnie system sam powiadomi operatora, gdyby doszło do kolizji, podczas której zostaną odpalone poduszki powietrzne lub napinacze pasów bezpieczeństwa. Wtedy operator przekaże służbom ratunkowym informację o mojej lokalizacji, a przy okazji będzie się starał ze mną skontaktować, ze mną lub z pasażerami, żeby zweryfikować, co się dzieje na miejscu zdarzenia. Volvo OnCall ma też funkcję antykradzieżową. To znaczy, gdyby doszło do włamania do pojazdu, jeśli system zarejestruje takie zdarzenie, wtedy sam skontaktuje się z operatorem Volvo OnCall, ten powiadomi służby, czyli w tym przypadku policję, będzie się też starał ze mną skontaktować, żeby to zweryfikować. Gdyby samochód odjechał z miejsca, w którym był zaparkowany, to znaczy został skradziony, pojazd można śledzić za pomocą systemu satelitarnego GPS. Można też go zdalnie unieruchomić, gdyby złodziejowi udało się samochód odpalić. Niestety system ten nie wpływa na stawki ubezpieczeniowe w Polsce, a szkoda. Volvo OnCall kosztuje nieco ponad 4000 zł za pierwsze 3 lata abonamentu. Potem abonament można przedłużać, natomiast powiadomienia ratunkowe będą działać nawet przez 10 lat po wygaśnięciu abonamentu. Aplikacja Volvo OnCall działa na smartfonach z systemami operacyjnymi Android, iOS i Windows Phone. System sterowania funkcjami samochodu z poziomu aplikacji mobilnej otwiera też duże możliwości przed producentami samochodów, no i przed nami, klientami. Na przykład Volvo testuje system, gdzie kurier ma specjalny numer PIN, przyjeżdża do samochodu, otwiera tylko bagażnik za pomocą tego numeru PIN, wkłada nam do bagażnika nasze zakupy, zamyka bagażnik i odjeżdża.
Jak to działa? W samochodzie zainstalowana jest karta SIM. W Europie Volvo korzysta z jednego z duńskich operatorów. Kierowca kontaktuje się z lokalnym call center, to znaczy jeśli jestem na przykład w Belgii, dzwonię do belgijskiego call center, jeśli jestem w Polsce, łączę się z polskim call center. Chodzi o to, że lokalny operator prawdopodobnie będzie w stanie lepiej mi pomóc niż operator na poziomie centralnym europejskim. Operator musi porozumiewać się w języku lokalnym i angielskim. Volvo OnCall działa w większości krajów europejskich. W tych krajach, w których nie działa, po naciśnięciu przycisku SOS system połączy mnie z numerem alarmowym 112. W ten sposób Volvo przygotowuje się do wprowadzenia wymaganego już wkrótce przez Unię Europejską systemu eCall. Jest to automatyczny system powiadamiania o kolizjach, który ma zostać zaimplementowany na przełomie 2017 i 2018 roku we wszystkich nowych samochodach, które będą wtedy wchodziły do sprzedaży, we wszystkich nowych modelach. Założeniem tego systemu jest zredukowanie czasu reakcji służb ratunkowych na wypadek, na kolizję około 50% w terenie niezabudowanym i nawet do 60% w terenie zabudowanym. To oczywiście ma posłużyć ratowaniu życia ludzkiego. Im szybciej służby są w stanie zareagować, tym większa szansa na to, że uda się uratować ofiary wypadku.
To może teraz parę słów o samym samochodzie. Wprowadzony na rynek w 2008 roku crossover jest najlepiej sprzedającym się modelem szwedzkiej marki. W 2009 roku samochód wysoko oceniła Europejska Organizacja Badająca Poziom Bezpieczeństwa w Nowych Samochodach Euro NCAP.
Pod maską tego egzemplarza pracuje dwulitrowy czterocylindrowy diesel o mocy 181 koni mechanicznych, nazywany w nomenklaturze Volvo D4. Nie, nie przesłyszeliście się. Chodzi o silnik czterocylindrowy, a nie pięciocylindrowy, o pojemności 2, a nie 2,4 litra. Kiedyś większe silniki Volvo D4, to były właśnie silniki o pojemności 2,4 litra, pięciocylindrowe, ale to jest jednostka nowej generacji Drive-E czterocylindrowa, to jest cała seria czterocylindrowych silników modularnych, które teraz będą znajdowały się pod maską różnych samochodów, różnych nowych modeli Volvo. I ten silnik Volvo wykorzystało do XC60 po faceliftingu w wersji z napędem na przednią oś, bo to kolejna niespodzianka, jeśli chodzi o ten samochód. To XC60 ma napęd tylko na przednią oś, a nie napęd na wszystkie koła, jak być może się spodziewaliście. Za to ten samochód wyposażony jest w automatyczną 8-stopniową skrzynię biegów, która zastąpiła 6-stopniowy automat. Automat, na który wielu dziennikarzy narzekało, że nie był specjalnie szybki, wyrafinowany. Niestety ten też nie jest specjalnie szybki, ale na pewno większa liczba przełożeń pozytywnie wpływa na niskie zużycie paliwa. Czy ono jest niskie, czy nie, o tym za chwilę. Natomiast automat ten w trybie normalnym No, ten samochód nie jest tak dynamiczny, jak moglibyśmy sobie tego życzyć przy 181 koniach mechanicznych i to nie jest kwestia masy tego samochodu, on waży 1800 kg, ale konkurenci, na przykład BMW X3 waży mniej więcej tyle samo. Tam po prostu jest szybsza skrzynia biegów. XC60 prowadzi się bardziej jak SUV niż crossover, czuć przechyły na zakrętach, czuć takie nurkowanie podczas hamowania. No, to jest samochód rodzinny i o tym należy pamiętać. Ten samochód najlepiej będzie się sprawował na drogach dom, szkoła, praca, zakupy, dom, ewentualnie na długich trasach autostradowych, gdzie przy prędkości około 140 km na godzinę jest stosunkowo cichy. Natomiast nie jest to zdecydowanie samochód do jeżdżenia po krętych górskich drogach. Nie, <laughs> nie, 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 po prostu nie jest. Do tego chcecie jakiś inny samochód i nie, to nie będzie Volvo XC60. Producent obiecuje zużycie paliwa w cyklu mieszanym na poziomie około 5 litrów na setkę. To włożyłbym między bajki. Myślę, że realne zużycie paliwa, które jest do osiągnięcia w cyklu mieszanym, to 6-7 litrów, w mieście 8-9.
Z niecierpliwością czekam na pojawienie się nowego XC90, bo kokpit w XC60 jest jak w każdym innym Volvo od wielu lat. Nawet pakiet Volvo Ocean Race objawiający się pomarańczową nitką na fotelach i miniaturowymi nazwami portów na trasie morskiego wyścigu, które Volvo umieściło na pasku wzdłuż środkowej konsoli, nie dostarcza świeżego niczym morska bryza powiewu nowoczesności. Być może w ciągu ostatnich 5-6 lat wszyscy właściciele Volvo nauczyli się już obsługi komputera pokładowego za pomocą miniaturowych, nisko umieszczonych przycisków, ale ja nadal uważam to za złe rozwiązanie. Aż nie chce mi się wierzyć, że ta pływająca konsola ma dopiero 6 lat, bo bardzo się zestarzała. Za to pozycja za kierownicą jest wygodna, widoczność dobra, wszystko, czego potrzebuję, mam pod ręką, schowki są przyzwoite, chociaż z licznych doświadczeń wiem, że okolice uchwytów na napoje są trudne do utrzymania w czystości. Poza tym z tyłu jest sporo miejsca, przynajmniej w konfiguracji, kiedy kierowca i pasażer mają do około 175 cm wzrostu. Oparcia kanapy składają się na płasko, ale trzeba to zrobić z kabiny pasażerskiej, a nie z bagażnika.
Bagażnik o pojemności 495 litrów jest minimalnie mniejszy niż w Maździe CX-5 i o 55 litrów mniejszy niż w BMW X3. Pod podłogą znajduje się dojazdowe koło zapasowe, nad nim niewielki schowek. Wprawdzie brakuje bocznych zaczepów na torby z zakupami, ale podoba mi się stosowane w niektórych modelach Volvo rozwiązanie z unoszoną częścią podłogi bagażnika, która zapobiega wpadaniu przedmiotów głębiej. Klapa bagażnika otwiera się i zamyka elektrycznie i bardzo dobrze, bo osoby o wzroście około 160 cm miałyby problem z dosięgnięciem klapy, nie mówiąc już o jej zamknięciu.
Ceny Volvo XC60 zaczynają się od około 128 tysięcy złotych. Ten egzemplarz z dodatkowym wyposażeniem kosztuje około 200 tysięcy. Obejrzyj więcej moich testów i zasubskrybuj mój kanał. Nowe odcinki w każdy piątek. Możesz też śledzić mnie na Facebooku, Twitterze, Instagramie i Google+. Linki do tych serwisów znajdziesz w opisie poniżej, a pełną wersję tego testu obejrzysz w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o 12:30, powtórka w poniedziałek o 21:00.